Tworzenie panelu analitycznego. W tym filmie pokażemy konfigurację panelu analitycznego z wykorzystaniem aplikacji mapowej. Zanim przejdziemy do konfiguracji, kilka słów na temat samego panelu. Użytkownik posiadający uprawnienia do panelu analitycznego może przeprowadzać analizy interaktywne. Prezentowany teraz panel pokazuje dane związane z emisją zanieczyszczeń wzdłuż odcinków dróg krajowych i wojewódzkich. Ograniczając zbiór danych w jednym kontenerze, widzimy konsekwencje tych zmian w pozostałych kontenerach. Korzystając z filtrów atrybutowych, możemy w dowolny sposób filtrować dane. Po najechaniu myszką na wybrany słupek na wykresie uzyskujemy informacje o wartościach, które symbolizuje. Możemy przeglądać wartości prezentowane w poszczególnych kontenerach statystyk opisowych. W aktywnych filtrach widoczne są aktualnie używane filtry. Możemy usunąć dowolny z nich. Zawartość panelu analitycznego automatycznie się aktualizuje. Usuwając filtry, możemy ponownie definiować inne. W zależności od skonfigurowanego typu prezentacji decydujemy o tym, w jaki sposób chcemy zawężać analizowany zbiór danych. Korzystając z narzędzi filtrowania na mapie, możemy również decydować, jakim podzbiorem danych jesteśmy zainteresowani. Zaznaczenie obiektów na mapie jako obiektów w filtrze automatycznie ogranicza analizowany zbiór danych w pozostałych kontenerach. Spróbujmy teraz razem skonfigurować podobny panel analityczny, korzystając z danych, które wykorzystaliśmy w prezentowanym przykładzie. Aby utworzyć panel analityczny, użytkownik musi być zalogowany do systemu i posiadać uprawnienia do korzystania z aplikacji Studio Analiz oraz posiadać dostęp do zasobów, w oparciu o które zostanie przygotowany panel analityczny. Rozpoczynamy od wybrania przycisku Dodaj zasób, a następnie aplikację Nowy panel analityczny. W nowej zakładce przeglądarki wyświetliło się Studio Analiz z aktywną zakładką Szablon. Z dostępnych szablonów wybieramy szablon Nowy panel analityczny. Automatycznie uaktywnia się zakładka Dane użytkownika. Na pasku po prawej stronie wybieramy przycisk Dodaj źródło danych. Umożliwia nam to dodanie do danych użytkownika interesującego nas zasobu z listy dostępnych zasobów. Na potrzeby naszego przykładu jako źródło danych dodamy zasób mapowy z warstwą zawierającą dane dotyczące emisji zanieczyszczeń w odniesieniu do odcinków dróg krajowych i wojewódzkich.
Po zaznaczeniu zasobu wybieramy przycisk Wybierz. Na liście dane użytkownika pojawił się wybrany przez nas zasób i zasoby powiązane z mapą. Przechodząc na zakładkę Zawartość panelu, przystępujemy do konfiguracji panelu analitycznego. Po prawej stronie pojawiła się lista typów prezentacji, z których możemy skorzystać podczas konfiguracji panelu. Aplikacja daje dostęp do dynamicznych typów prezentacji, takich jak na przykład mapa, legenda, wykres, diagram, piramida, histogram, wskaźnik, licznik, multimedia czy tabela. Dostępne są również elementy statyczne, takie jak na przykład tekst, obraz czy logo. Pierwszym elementem, jaki skonfigurujemy, będzie mapa. Wybieramy więc typ prezentacji mapa, klikając na niego bądź przeciągając go na przestrzeń roboczą panelu. Następnie przechodzimy do konfiguracji, wybierając przycisk Konfiguruj. Jako źródło danych została automatycznie dodana aplikacja mapowa, ponieważ jest ona jedyną na liście danych użytkownika. Z mapą związana jest legenda, którą dodamy jako kolejny element naszego panelu analitycznego. Warto zwrócić uwagę, że legenda jest interaktywnym kontenerem, który ma wpływ na filtrowanie danych w innym kontenerze, jakim w tym przypadku jest mapa. Wyłączając i włączając wpisy w legendzie, konsekwencje tych zmian od razu widzimy na mapie. Teraz do przestrzeni panelu dodamy typ prezentacji wykres. Ustawiamy wielkość kontenera według własnego uznania i przechodzimy do konfiguracji parametrów wykresu. Wskazujemy źródło danych, które zostaną zaprezentowane na wykresie. Następnie określamy tryb konfiguracji danych. Tryb dynamiczny oznacza, że wartości, w oparciu o które konfigurowana jest prezentacja danych, pobierane są za każdym razem dynamicznie z zasobu danych. Ten tryb uniemożliwia nadawanie opisów lub etykiet dla wartości zdefiniowanych w konfiguracji kontenera. Wybór trybu statycznego umożliwia konfigurację prezentacji danych w oparciu o obecny stan danych w zasobie. W późniejszym czasie na wykresie będą wyświetlane tylko te wartości, które zostały pobrane w trakcie konfiguracji typu prezentacji. Wybór tego trybu pozwala na nadawanie wartościom pochodzącym z bazy danych własnych opisów lub etykiet. Następnie określamy sposób prezentacji danych. Została wybrana kategoria Unikalne wartości po kategorii zarządzania drogami. Dane zostaną zagregowane według wartości kategorii dróg, a statystyka zostanie zaprezentowana jako średnia.
Następnie dodawane są serie pól. Liczba dodawanych serii pól zależy od naszych potrzeb. Po zdefiniowaniu źródła danych przechodzimy do konfiguracji właściwości wykresu. Tu określamy, czy będzie wyświetlana legenda, możemy ustalić orientację wykresu, zmienić styl wyświetlania samej siatki wykresu, oś X i Y. Następnie przechodzimy do symbolizacji zdefiniowanych serii pól. Dla każdej serii pól może zostać przypisana odpowiednia symbolizacja. Zmiana stylu symbolizacji jest automatycznie odzwierciedlana na wykresie. Teraz konfigurowany przez nas wykres przybrał końcową formę. Możemy więc przejść na zakładkę Opis i zmodyfikować tytuł kontenera, który domyślnie przyjął wartość nazwy typu prezentacji. Do panelu dodamy jeszcze element statyczny logo. Przechodzimy do konfiguracji elementu. Ponieważ jest to element statyczny, źródło danych nie jest wskazywane. Możemy skonfigurować element logo, wybierając plik z wybraną przez nas grafiką. Określamy jego wielkość w kontenerze i definiujemy nazwę aplikacji, jaka będzie wyświetlana w tym kontenerze. Dalej konfigurujemy wielkość czcionki, jej kolor oraz obszar, w którym będzie wyświetlany tekst. Dodatkowo został wyłączony tytuł kontenera. W każdym momencie możemy wrócić do konfiguracji danego kontenera i zmienić sposób jego wizualizacji. Przesuńmy teraz kontener logo na samą górę naszej przestrzeni roboczej panelu analitycznego. Pozostałe kontenery możemy przesunąć poniżej. Kolejnym elementem statycznym, jaki skonfigurujemy, będzie tekst wyjaśniający użytkownikom treści prezentowane przez nasz panel analityczny. Po dodaniu typu prezentacji tekst konfigurujemy jego zawartość. Wprowadzony tekst można skonfigurować, korzystając z prostych funkcji formatowania tekstu. W tym kontenerze wyłączymy również tytuł kontenera. Zawartość panelu analitycznego możemy uzupełnić o statyczną część wizualną. Dodajmy więc grafikę. Po dodaniu kontenera obraz dodajemy zdjęcie ze swoich zasobów plikowych, wybierając przycisk Wybierz plik. Wybrane zdjęcie wyświetliło się w zawartości kontenera. Pomniejszając kontener, obraz automatycznie proporcjonalnie dopasowuje się do wielkości kontenera. Teraz na potrzeby pracy z panelem analitycznym dodamy filtr atrybutowy. Rozpoczynamy od wybrania typu prezentacji filtr i przechodzimy do jego konfiguracji. W pierwszej kolejności określamy źródło danych. Następnie, analogicznie jak w kontenerze wykres, wybieramy tryb konfiguracji danych dynamiczny lub statyczny. Po jego wskazaniu określamy, w oparciu o jakie pole ma zostać zdefiniowany filtr. My wybieramy teryt gminy. Jeśli zostało wybrane pole opisowe, określamy, według jakiego typu mają zostać wyświetlone wartości.
Z kolei w zakładce Właściwości określamy sposób prezentacji. W tym przypadku została wybrana lista. Konfigurację kończymy, wprowadzając odpowiedni tytuł dla kontenera. Korzystając z funkcji na kontenerze Duplikuj, skopiujemy zdefiniowany kontener i zmienimy jego parametry. Źródło danych pozostaje niezmienione. Jako pole wybieramy numer drogi. Sposób prezentacji również pozostaje bez zmian. Pamiętajmy o nadaniu odpowiedniego tytułu kontenera. Kontener numer drogi zagnieździmy w kontenerze teryt gminy. W ten sposób zaoszczędzimy miejsce w panelu analitycznym. Dodamy jeszcze jeden filtr, który będzie różnić się sposobem prezentacji od tych wcześniej zdefiniowanych. Tym razem jako sposób prezentacji wybierzemy jednowybór. W konfiguracji postępujemy tak samo jak przy wcześniej zdefiniowanych filtrach. Tak jak we wcześniejszych przypadkach pamiętamy o podaniu właściwego tytułu dla tego typu prezentacji. Jak widać, kontener danego typu możemy dodać wiele razy w konfiguracji panelu analitycznego, w zależności od tego, co chcemy pokazać w danym panelu. Teraz do panelu analitycznego dodajemy typ prezentacji aktywne filtry, w którym podczas pracy z panelem analitycznym prezentowane są filtry ograniczające wyświetlanie zbioru źródłowego. Zdefiniowane filtry przesuńmy do górnej części panelu, aby odbiorca miał do nich łatwy dostęp. Typ prezentacji aktywne filtry powinien być zawsze widoczny, czyli nie powinien być zagnieżdżony. Użytkownik na bieżąco widzi w nim, jakie filtry zostały nałożone na kontenery. Aby uniknąć przesuwania już skonfigurowanych kontenerów, możemy skorzystać z funkcji Zablokuj. Zablokowany kontener nie będzie mógł być przesuwany. Przejdźmy teraz do skonfigurowania kolejnego typu prezentacji, jakim jest wskaźnik. Wskaźnik umożliwia prezentację statystyk opisowych. My zaprezentujemy średnie roczne stężenie pyłów PM10. W pierwszym kroku wybieramy źródło danych, następnie rodzaj statystyki oraz pole, na którym statystyka zostanie wykonana. W kolejnym kroku definiujemy właściwości wyświetlanej statystyki. Określamy wielkość tekstu, jego format oraz kolor. Możemy również określić, z jaką precyzją chcemy wyświetlać wartości. W tytule podajemy, co dana statystyka pokazuje. Ponownie, korzystając z funkcji duplikuj, skopiujemy zdefiniowany kontener i zmienimy pole, dla którego mają wyświetlać się statystyki. Dla obecnie konfigurowanego kontenera będzie to średnie roczne stężenie pyłów PM2,5. W celu ograniczenia zajmowanego obszaru zagnieździmy ten kontener w drugim. Po zmniejszeniu zagnieżdżonych kontenerów możemy przenieść je do górnej części panelu analitycznego. Dodajmy jeszcze jeden typ prezentacji, jakim jest tabela. W postaci tabelarycznej zostaną przedstawione dane, w oparciu o które konfigurowane były różne typy prezentacji.
Dla typu prezentacji tabela konfigurujemy, które z pól mają być wyświetlane w tabeli oraz w jakiej kolejności. Możemy zdecydować, jakie opcje będą dostępne w panelu analitycznym w tabeli. Oczywiście na koniec podajemy tytuł dla kontenera. Możemy konfigurować kolejne typy prezentacji. Pamiętajmy, że nie wszystkie typy prezentacji będą odpowiednie dla wszystkich źródeł danych. Na koniec tak skonfigurowany panel analityczny możemy zapisać jako zasób. W tym celu wybieramy zakładkę Zapisz. Mamy tu możliwość zapisania efektów naszej pracy jako panel analityczny. Wprowadzamy nazwę i opis zasobu. Wybieramy jeden z trzech przycisków. Zapisz i zamknij, który powoduje zapisanie konfiguracji badania, zamknięcie go i automatyczny powrót do menadżera zasobów. Przycisk Zapisz powoduje zapisanie zasobu bez dalszych działań. Natomiast wybierając Zapisz i uruchom, zapisujemy skonfigurowane badanie, które automatycznie zostaje uruchomione w nowym oknie przeglądarki.